Szczęść Boże, Polska dusza ukryta, dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przekaz od Maryi Panny. Matka Boża pragnie, byśmy odważnie stawali w obronie życia poczętego i każdego bezbronnego, chorego. Tego wymaga od nas prawo Boże. Polska wstrząśnięta została egzekucją dziewięciomiesięcznego dziecka w łonie matki, bezpośrednio przed porodem. Odwaga każdego z nas, jak i troska o zagrożonych potępieniem wiecznym odnowić może cały naród. Potrzeba tylko zdecydowania i nieustraszoności. Przybądź Duchu Święty do umiłowanych stworzeń naszych, by mogły zawsze pokładać nadzieję w zmartwychwstałym Panu, który głosi teraz i zawsze triumf życia nad śmiercią, Boga nad szatanem. To Jego jest zwycięstwo, Jego jest władanie wieczne, a miłość trwać będzie na wieki. Ludu umiłowany, zaufaj Panu swemu. Dotknięty zostałeś znowu na pamiątkę tej tajemnicy, łaskami, których wielkości nawet nie przeczuwasz. Powiedziałeś mu w cudzysłowiu tak, wierzę w Twoje zmartwychwstanie i wierzę w ten dar nam obiecany. Tak żyjcie, dzieci moje, w pokornym przyjęciu wszelkich łask płynących od Jezusa Chrystusa, wszelkich obietnic Jego i pomocy tak chętnie dawanej. On was nigdy nie opuści i zaprowadzi do krainy wiecznej szczęśliwości, gdzie zła już nie będzie. Raduj się, mój ludu, pomimo przytłaczających cię krzyży, bo one łączą cię z Synem moim i zapowiadają chwałę Boga oglądaną już na zawsze. Zmartwychwstanie zawsze poprzedzać musi droga krzyżowa, by łączność z cierpieniem Syna stawała się coraz bardziej doskonałą jednością z Bogiem. On stał się podobnym do was we wszystkim, z wyjątkiem grzechu, więc zadaniem waszym jest coraz bardziej stawać się na obraz i podobieństwo Jego. Zgoda na królowanie Jezusa w sercu da mu możliwość oczyszczania duszy, tak by tron Jego był wielki, niepodzielny, jedyny, świadczący o królewskości Jego. Gdy zajmie on serca większości narodu, prawdziwie wielkie będzie w nim panowanie Jego i wypełnią się obietnice Jezusa Miłosiernego dla was. Nie chcemy patrzeć na upadek narodu waszego, bo nie takiego losu chcemy dla was. Czekamy na przebudzenie, na odwagę, na obronę tego, co Bóg złożył w sercu narodu tego. A serce to jest gorące i nie godzi się na bezprawie.
Serce to należy do Syna mego i do mnie, Królowej waszej, od wieków. Póki godzić się będziecie na zabijanie niewinnych w łonach matek, na eutanazję chorych i starszych, póty Bóg odsuwać będzie swą rękę w błogosławieństwie od narodu całego. Stać natomiast będzie przy broniących życia ludzkiego i nie będzie im szczędził łask swoich. Nagradzać będzie odwagę i chronił te odważne dzieci swoje. Nie jest to temat zastępczy, jak starają się to określić niektórzy, lecz podstawowa walka o życie bezbronnych. A życie to Bóg daje i tylko On ma prawo je zabierać. Podporządkujcie się przykazaniu temu, piętnujcie zbrodnicze zapędy. Nie niszczcie dusz swoich przez te straszliwe akty wołające o pomstę do nieba. Polsko, wstań odważnie i nie zgadzaj się na kompromisy. Tam, gdzie w grę wchodzi życie lub śmierć niewinnych, mowy być nie może o kompromisach. Mówicie, że dzieci pojawiające się w łonie matki w wyniku gwałtu mogą być zabijane. A któż da wam prawo decydowania o ich życiu? Wobec tego za przestępczy czyn ojca mają być okrutnie karane właśnie one. Przecież nie uczyniły nic złego, pragną żyć i pragną służyć Bogu. Dusze ich wiedzą, skąd pochodzą. Nie daje się im możliwości wypełniania zadań im zleconych. Czyż nie lepiej jest dla matki urodzić takie dzieciątko i jeśli nie ma siły wychowywać je, oddać je może przecież tym bezdzietnym rodzicom, którzy pragną ofiarować im miłość. Skaza zabójstwa własnego dziecka pozostanie z nimi do końca ich życia. Ten czyn gorąco i szczerze żałowany przebaczony będzie przez Boga, lecz pamięć o nim trudna będzie do wyeliminowania w sercu matki i ojca. Oni oszukiwani są przez środowiska żądne fałszywej wolności. Nic nie mówi się o cierpieniach niszczących później życie rodzinne. Dzieci moje, zawsze trzeba słuchać Boga. Jego przykazania są jasne, a jedynym ich celem jest ochrona życia społecznego i osobowego. Gdy się o nich zapomina, sprowadza się na siebie nieszczęścia. Tchnienie śmierci niszczy, bo należy do szatana. Bóg to życie, to zmartwychwstanie, którego i wy dostąpicie, jeśli zapragniecie przemierzać swą drogę w Jego obecności.
Odrzućcie wszelkie kłamstwa mącicieli, stańcie się sługami prawdy. Tylko wtedy Bóg was podniesie i ocali. Staniecie się Jego wyciągniętymi rękoma, a On mówił będzie poprzez was, byście nieśli nadzieję tam, gdzie nieszczęście i życie tam, gdzie śmierć. Pan wasz wszystko naprawić może. Uwierzcie, jeśli popełniliście błędy, ukorzcie się przed potęgą Jego i wyznajcie to, starajcie się naprawić, co naprawić się da. Bóg jest mocniejszy niż śmierć, a Jego miłość leczy wszystko. Budować trzeba świat według recepty Pana Boga. Brak zgody na działanie Jego zawsze przyniesie klęskę. Pamiętajcie, iż nie walczycie tylko o siebie i o rodziny wasze. Walczycie o Polskę całą, w której Bóg jedyny w Trójcy Świętej pokłada nadzieję. Ten naród musi powstać dobrowolnie i z radością do służby Jemu. Musi rozwiązać w Duchu Świętym wszelkie problemy natury moralnej. Musi szanować i ratować każde życie ludzkie. Zawalczcie więc o hojne błogosławieństwo Pana naszego Jezusa Chrystusa, byście stali się światłem na oświecenie nowych pogan. Nie bójcie się niczego, bowiem miłość Boga warta jest największych ofiar. Gdy prześladować was będą, staniecie się podobni do Mistrza. On jest z wami i czeka na odwagę waszą. Umiłujcie prawo Jego. Ja, Matka Jego i Matka wasza z woli Boga, stać będę przy was, radując się każdym zwycięstwem waszym, bo będzie to zwycięstwo nieba. Ratujcie wszystkich zagrożonych wiecznym potępieniem, delikatnie, czule, ze zrozumieniem, modlitwami i ofiarami. To wasz obowiązek. To znak, czy kochacie Jezusa Chrystusa. On troszczy się o każdego i wy to musicie robić. Obojętność dla bliźniego świadczy tylko o egoizmie i niezrozumieniu serca Boga. Proście Go więc o pomoc w otwarciu serc waszych. Miłujcie jak On. Czyńcie dobro jak On. Nie żałujcie czasu swego dla innych. We wszystkim otrzymacie pomoc naszą, nieba całego. Błogosławię was, dzieci moje, wzbudzając w duszach pragnienie pomocy innym i zdecydowane pragnienie ochrony życia ludzkiego, które od Boga pochodzi i do Boga należy. Odnawiajcie naród swój z Jego pomocą. Amen. Maryja, nosząca w swym łonie Jezusa, drogę, prawdę i życie.